Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terraria. W tym odcinku wybierzemy się do jaskini. Poszliśmy na prawo od domku i tutaj zauważyłem dużą jaskinię. Wiem, że jest duża, bo trochę po niej pochodziłem, ale żeby sobie wam nie psuć zabawy, nie będę nic mówił i daleko tam nie przechodziłem. Tylko zobaczyłem, że by była duża. Tak, to będzie kilka, nawet trzy party gdzieś około po, nie wiem, 10 minut z tą jaskinią może, jak będzie duża. Stawiamy tutaj pochodnie. O, skrzynia. Tu jeszcze nawet nie byłem. Znowu drewniany bumerang. Jej. Kolejny drewniany bumerang. Zawsze miałem włócznię albo coś, a te drewniane bumerangi to tam mi się nigdy nie przydadzą. Nie przydawały. O tak, skaczemy. Tutaj, żeby nie było... Ua! Au. Widzicie już, jaka jest duża. Najpierw zobaczymy, co tam było. Mój dirt. Idziemy. Widzicie, ja już się przygotowałem z pochodniami, z wszystkim. Tutaj chcę znaleźć parę złotych skrzynek, żeby zdobyć takie magiczne lustro, które teleportuje od razu do spawnu, żeby móc zmierzyć się z wielką dżdżownicą. I ono będzie niezbędne. On tutaj już jest wyjście, to ja tam nie będę szedł. I tutaj idziemy. Uff, skichnęło mi się. Tutaj jeszcze stawiam pochodnie, koper wykopiemy. Później się przyda do robienia przywoływania. Jak znajdziemy lustro, to oczywiście będziemy już szli zabić drugiego bossa. Tak.
O, jest złota skrzynia. Dobrze. O to mi chodziło, żeby znaleźć się w tym odcinku. Coś, żeby móc się podeprzeć. Dobra. Wow! Gdyby była głębsza, to bym umarł. To bym padł. Nie umarł. I idziemy, i idziemy. Pyk. O, cloud in a bottle. To jest coś takiego, że jak skaczemy, to jeszcze taka chmurka wyskakuje. I ogólnie wyżej skaczemy dzięki temu. I gold chest. Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć, czy czegoś tu nie ma. Fajnie, że ogólnie pochodnie zmieniają taki swoje położenie, że postawię tutaj na ziemi, zniszczę to, ona jest tutaj. To jest bardzo przydatne, że nie trzeba jak zniszczyć klocek od razu go ups, ją jeszcze postawiać. Jeszcze raz. O nie. Serio. Ech. Dobra. Idziemy tam. Proszę, żeby to była jakaś większa jaskinia. O, tak. Tego nam było trzeba. O, silver. Trzeba wykopać. Zrobimy sobie silverowy set. Jak mówiłem w innych odcinkach. Pyk. I silvera. Może jakieś kilofy silverowe albo coś w tym stylu. Silver, iron. Przydadzą się zawsze. Wow! Spadliśmy. O, tutaj kolejny silver. Tutaj widać już czerwonego slime'a. Już mam silvera? O, 21. 25. Dobra. Może wystarczy na parę sztabek. I tutaj przydaje się nam nasz kochany mieczyk z Eye of Cthulhu, czy coś tam. Nie wiem, jak to się wymawia.
Kurczę. Dawać mi... O, i widzicie, jest Life Crystal. Znaleźliśmy Life Crystal. Już kolejny. I mamy 160 HP. Tak. Myślałem, że skrzynia tutaj w ekwipunku na zero mam skrzynię. Myślałem, że tam gdzieś leży. I tutaj nie dostaliśmy damage'a, bo się podparliśmy chmurką. I lecimy dalej w jaskinię. Mam zamiar tutaj wszystko pozwiedzać, żeby znaleźć jak najwięcej tych złotych skrzyń. I tutaj ta chmurka bardzo pomocna. Normalnie do niektórych miejsc nie dostajemy się. A tak to to. Dobra, tam już byliśmy. Teraz tutaj. Idziemy. Wow. I jak widzicie, znalazłem dużą jaskinię. Teraz to nawet nie wiem, gdzie mam iść. Wow. Tutaj. O, silver. Nie zauważyłem. Robaczek. Wyskoczy pewnie, kiedy będę chciał się podeprzeć.